AVM Szybko.pl to automatyczny model wyceny przygotowany specjalnie z myślą o polskim rynku nieruchomości. Z pomocą AVM można przygotować analizę ceny dowolnej nieruchomości w całej Polsce na bazie cen ofertowych i transakcyjnych. Efektem takiej analizy jest raport w postaci pliku PDF, w którym zawarte są informacje na temat nieruchomości, szacowana przez nas cena oraz lista nieruchomości, na bazie których szacunek został wykonany. Model pozwala pośrednikowi na doprecyzowanie informacji o nieruchomości i na dopasowanie ceny do jej charakteru. Zapraszam na krótką prezentację, w jaki sposób wygląda wykonywanie szacunku i jaki jest jego efekt.
Teraz chciałabym Państwu przedstawić sposób, w jaki wykonujemy szacunek wartości nieruchomości za pomocą naszego systemu AVM Szybko.pl. Logujemy się do specjalnie przeznaczonego w tym celu panelu naszego oprogramowania Szybko Plus. Każda agencja ma swój własny adres mailowy do logowania i hasło. Po logowaniu jesteśmy przenoszeni właśnie do systemu Szybko Plus, gdzie w menu głównym w aplikacji znajdziemy pozycję, która nazywa się Analiza ceny nieruchomości. Tutaj znajdziecie Państwo krótkie informacje na temat sposobu, w jaki działa system. Przede wszystkim informacje o tym, że znajdują się w nim ceny transakcyjne i ofertowe. Ceny transakcyjne pochodzą przede wszystkim od współpracujących z Szybko.pl agencji nieruchomości, ale też od firm udzielających kredytów i innych naszych kontrahentów. Aby wykonać nową analizę, wchodzimy do sekcji analizy cen nieruchomości i tutaj, jeżeli Państwo będą korzystać już przez jakiś czas, będzie archiwum wykonywanych wcześniej wycen. Natomiast, żeby wykonać nową analizę, klikamy na przycisk Nowa analiza i jesteśmy w formularzu, który przeprowadza nas przez cały proces. Na początku podajemy adres i należy pamiętać, że rozpoczynamy od miasta. Podajemy dokładną lokalizację i system znajdzie ją na mapie. Warszawa, Rakowiecka 39A. Upewniamy się, że system dokładnie zlokalizował i precyzyjnie naszą nieruchomość, ponieważ jak zawsze w nieruchomościach lokalizacja jest najważniejsza, także i przy wycenie. Mamy możliwość wyboru rodzaju transakcji. Nasz system potrafi również oszacować koszty wynajmu nieruchomości w dużych polskich miastach. Tym razem będziemy koncentrowali się na ceny sprzedaży. Podajemy liczbę pokoi, bo jest to ważna informacja. Ja teraz będę szacowała wartość mieszkania w kamienicy na Mokotowie Warszawskim, więc jest to kamienica zbudowana przedwojenna. Mieszkanie ma dwie łazienki, jest do odświeżenia i pełna powierzchnia to jest 122 metry kwadratowe. Ważna jest informacja na temat tego, z jakiego okresu pobierzemy dane. Macie Państwo tutaj dosyć szeroki wachlarz od roku aż do 5 lat. W dużych miastach i okolicach, ale też w tych mniejszych miastach powiatowych w ciągu jednego roku powinna być wystarczająca liczba danych, żeby system wykonał szacunek, ponieważ tak jak działają systemy statystyczne, on potrzebuje minimalnej liczby i w naszym przypadku do szacunku ceny sprzedaży wymaganych jest minimum 25 rekordów, więc ja wybieram jeden rok. Też podajemy takie bardziej szczegółowe informacje o nieruchomości, na którym piętrze się znajduje. To mieszkanie jest akurat na pierwszym piętrze, nie ma miejsca postojowego. Jeżeli szacujemy wartość domu, no to możemy podać metraż działki, winda jest w tym mieszkaniu i wybieramy, czy wystarczą, czy chcemy miks cen transakcyjnych i ofertowych, czy same ceny ofertowe. Ja na razie wybiorę same ceny ofertowe, klikam dalej. I teraz system szuka nieruchomości jak najbardziej podobnych, a przede wszystkim w jak najmniejszym promieniu od tego miejsca i podaje nam swoją pierwszą propozycję. Jest tu krótki opis nieruchomości i wartość bazowa, którą nam proponuje, to jest 1 942 480 zł. I co tu jest ważne, że ceny w tej okolicy wahają się od 13 tysięcy do niemal 19 tysięcy. Średnia za metr jest 16,30. Oszacował tą wartość na podstawie 33 rekordów w promieniu 4 km od miejsca, od Rakowieckiej 39A. I teraz co tutaj mamy? Tu mamy mapę, na której możemy, jeżeli przybliżymy, pokazać oferty, na podstawie których system pracował. Tak, także gdybyśmy chcieli, to można podejrzeć taką ofertę i porównać ją do tej naszej nieruchomości. Jest to dosyć ważna opcja. I na dole mamy listę nieruchomości, które zostały wzięte pod uwagę. Tą listę warto przejrzeć i zweryfikować. System szukał nieruchomości na Mokotowie, kierując się lokalizacją, ale również, tak jak Państwo widzicie, szukał nieruchomości oczywiście o podobnej wielkości. No i wydaje się, że jest ta lista i ta wycena całkiem precyzyjnie są te nieruchomości dobrane. Możemy my samodzielnie, jeżeli na przykład widzimy jakieś dublety, które się oczywiście zdarzają, możemy samodzielnie je wyeliminować. No może tutaj Śródmieście i Górnośląska to nie jest już Mokotów. Też co tutaj jest ważne, że system automatycznie odrzuca 5% najdroższych i 5% najtańszych nieruchomości po to, żeby zniwelować ten błąd statystyczny. Jeżeli zmieniliśmy nieco listę nieruchomości, na bazie których chcemy, żeby nasz system szacował, to powinniśmy kliknąć przycisk przelicz ponownie na podstawie wybranych rekordów. Już system to zrobił. Ta cena się najprawdopodobniej, jak widać, troszkę się zmieniła. Jest też informacja, że już jest inna lista rekordów. Teraz co możemy jeszcze zrobić i co jest dosyć przydatne często, a mianowicie można też wybrać bardziej precyzyjnie obszar, rysując go po prostu. I na podstawie takiego wybranego obszaru też tutaj klikając oblicz, system nam poda, jeżeli będzie miał wystarczającą liczbę danych, nową kalkulację. Obszar rysujemy, tutaj teraz wyłączę to, obszar rysujemy klikając lewym przyciskiem myszy. Jest to stosunkowo proste. Teraz już nie będę tego przeliczać raz jeszcze, a przechodzimy dalej, ponieważ tutaj mamy miejsce, w którym Państwo jako pośrednicy czy wykonujący taki szacunek możecie tę cenę doprecyzować, podać tutaj jakieś unikalne informacje o nieruchomości, które wpływają na jej cenę, tak?
Pierwszym polem w tej tabeli jest pole do opisu nieruchomości, które może być znacznie bardziej rozbudowane niż tylko adres i pole powierzchni, także można tutaj dodać więcej szczegółów. I potem mamy listę parametrów. Te akurat parametry są podane przez nas w trakcie wyceny, czyli liczba łazienek, piętro, winda, rok budowy i wykończenie. I tutaj mamy możliwość ręcznego dodania lub odjęcia kwoty lub wartości procentowej ze względu na ten konkretny parametr, tak? Jak widać, tutaj są pewne propozycje, tak? Na przykład za mieszkanie w kamienicy przedwojennej system dodaje 5%, aczkolwiek ze względu na to, że tutaj są podobne nieruchomości wszystkie w kamienicach tego typu, no to można zniwelować. Natomiast możemy poszukać innych cech nieruchomości, które wpłyną na jej wartość, czyli na przykład atrakcyjność rozkładu mieszkania, czy na przykład dodatkowo komórka lokatorska, tak? Jeżeli wybierzemy tą opcję, pojawi nam się informacja o komórce lokatorskiej i proponowana kwota za tą komórkę, natomiast możemy to pisać ręcznie, na przykład, że to będzie nie 5000, tylko 8 i system już nam zaktualizuje tutaj cenę. Możemy też samodzielnie podać własne kryteria. Załóżmy, że wysokiej klasy sprzęt AGD zostaje w nieruchomości. Dodajemy taki parametr. On tutaj nam się pojawia i również możemy to samodzielnie oszacować, czyli na przykład wart 15 tysięcy sprzęt AGD lub system audio. I jak widać, cena znowu nam podskoczyła o te 15 tysięcy. Możemy również wypełnić informację, dla kogo została wykonana analiza, tak? Adam Kowalski.
jakieś notatki. System automatycznie wprowadza informację, gdzie została wykonana, kiedy, a także jeżeli jesteśmy na koncie konkretnego pośrednika, to pojawi się imię i nazwisko i na przykład tytuł, tak? Jeżeli jesteśmy już usatysfakcjonowani z tych wszystkich informacji, które tutaj zostały zawarte, przechodzimy do opcji wydrukowania, przygotowania raportu PDF, klikając wydrukuj raport. Taki raport ma formę pliku PDF, zawiera informacje na temat organizacji, która wykonała raport. Oczywiście może zawierać Państwa logo, Państwa kolorystykę, dane adresowe. Co ważne, co chciałabym podkreślić, że ten szacunek zawiera takie klauzule, tak zwany disclaimer, czyli mówi jasno, że nie jest to wycena w rozumieniu polskiego prawa, jest to po prostu szacunek państwa, propozycja dla klienta. I rzeczywiście dzięki takiemu raportowi mamy szansę pokazać klientowi konkretne informacje, listę nieruchomości podobnych z cenami, dzięki temu uwiarygodnić nasz szacunek. Także serdecznie zachęcam do wykorzystywania tego narzędzia i jeżeli Państwo będą mieli jakiekolwiek pytania, to zawsze jesteśmy do dyspozycji i możemy udzielić dalszych wskazówek i informacji. Dziękuję bardzo.